Witamy w Ptakasie.
A, to już, tak?
Tak, to już, tak, zgadza się.
To już, a to, to dosyć śmieszne jakby, śmieszne stwierdzenie. Wiesz, kto powiedział to już?
To.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku?
Każda mi to mówi.
Kto?
Romuald Traugutt.
<laughs> Brawa.
Naprawdę. Miałem to na e, egzaminie na prawo e, ponad dziesięć lat temu.
Zacząłeś tak nietypowo. Bo...
To ty zacząłeś nietypowo, a ja tylko
Dlaczego? Nie, bo
Nie
odpowiedziałem.
ja bym... Ja...
powiedziałeś, witamy w Ptakasie.
To już, to już. Witamy w Ptakasie, tak.
No, tak publicystycznie pojechałeś.
Wita...
Rzadko się to słyszy, mało kto tego słucha, więc wiesz.
Tak, no ty słyszałeś ostatni, to ostatni raz rok temu, kiedy byłeś u nas i to jest,
To było rok temu?
Tak.
to, to było rok temu i to jest najśmieszniejsze, że mniej więcej,
A to jest rocznica teraz, tak? Dlatego mnie zaprosiliście?
No.
mniej więcej, ale to jest najśmieszniejsze.
Będzie tort? Świeczki?
Będzie, będzie.
Okej.
Ale to jest najśmieszniejsze, że kiedy ty byłeś u nas rok temu, to, to nie, to na tym, na Facebooku miałeś mniej więcej tyle fanów, ile ma po, po całym roku, a ty na Facebooku w tym momencie masz ile?
To mieliście sześćset osób, teraz macie sześćset dziesięć.
trzysta tysięcy?
Nie, no co ty, nie przesadzajmy, dwieście pięćdziesiąt.
A, to przepraszam.
Nie, to to w ogóle nic.
A to przepraszam, nie, to bardzo blisko.
Ale wiesz co, powiedziałbym, że to jest kwestia kilku miesięcy, żeby mieć te trzysta tysięcy, natomiast Facebook zaczął się zachowywać jakoś bardzo złośliwie i kiedy przekroczyłem próg dwustu tysięcy, nagle jakby ucięło mi rękę, jakby ucięło mi rękę, nogę, ucięło wszystkie zasięgi.
No. Ręka noga była?
Kiedy miałem na przykład, wiesz, wcześniej załóżmy zasięg jakiegoś postu dwieście trzysta tysięcy, nagle ten zasięg zmalał do pięćdziesięciu tysięcy, nie wiadomo dlaczego.
No. Ja ostatnio na fanpage'u, na fanpage'u
Kasa, kasa.
No tak, tak, tak.
Planety wykręciłem zasięg sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Na zdjęciu takim jak dziewczyna jedzie...
Penisa, nie?
Tak, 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 to swojego. Tak, trzymałem go w dłoni. I wszyscy, wszyscy podziwiali, podziwiali.
Aha, i że...
Kasper, gdyby wstawił zasięg, byłby milion, coś podejrzewam, tak?
To ja musiałbym dwoma, dwiema dłońmi trzymać.
A to mówisz o tym e, takim największej panoramie w internecie, jaka jest?
<laughs> Tak, to dokładnie, dokładnie. Maciek Dąbrowski, ale to jak nie, jak się przedstawiać się z imienia i nazwiska, to musisz być na
Człowiek warga!
Człowiek Warga,
Człowiek
poważnie, tak?
dziennikarz.
warga, człowiek warga dziennikarz, wiesz. Mnie się poważnie przedstawia, nie jakiś tam Maciek Dąbrowski.
Ale ty mówiłeś, że w wywiadach jesteś poważna. Do, a to jest jedyny wywiad, w którym nie jest poważny, co?
Nie, przepraszam, rok temu, rok temu jak... Nie, rok temu jak byliśmy w innym studiu, to pytaliśmy, jak się mamy do gościa zwracać.
Bo ja jestem bardzo poważny, mogę być bardzo poważny.
Powiedział, że możecie się do mnie zwracać, ty geju.
A wiem, ty geju, tak.
A ty geju, tak? Jasne, no spoko, nie ma problemu.
Tak, to, więc nic się od, te, od tamtej pory nie zmieniło.
To, to prawda, to prawda. Właśnie przed chwilą wrzuciłem zdjęcie sobie profilowe, na którym mam, na którym mam twarz oblepioną czymś, co wygląda jak nasienie czyjeś, kogoś albo nawet wielu osób.
Mm.
Kuszące. Jeśli...
A jest to, uwaga, przepis na dobre nasienie na twarzy, mleczko w tubce.
<laughs> Mm. No właśnie, to... Mleczko w...
A, to takie
A.
Tak, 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 tak.
słodkie, takie, a, takie dobre,
Znasz smak.
Ale właśnie, to jest najlepsze z, ty, z tym
dziewięćdziesiątowe, doskonale znam.
<laughs>
mleczkiem w tubce. Dowiedziałem się dopiero niedawno, że nim się naprawdę słodzi kawę. Ja myślałem, że to, tak, ja myślałem, że to mleczko jest po prostu, żeby właśnie sobie tak wyciskać do ryja.
Prawda?
A to jest mleczko, które polega na tym, że kupujesz je po to, żeby sobie walić do kawy.
Że jednocześnie mleko i cukier.
Walić do kawy.
Żeby sobie walić do kawy, to jest dobre określenie.
No ja często walę do kawy.
<laughs>
A jak wypijesz takie mleczko, to potem jak walisz do kawy, to w ogóle uhu!
Bardzo długie, bardzo długie przywitanie, witamy w Ptakassie.
Ach, to było nadal przywitanie, okej, dobra.
Tak, słuchacie Ptakassa i rok temu pamiętam, że jak ty byłeś, to byliśmy świeżo po konkursie, w którym słuchacze proponowali rozwinięcie naszego hasła i było słuchasz Ptakassa i masz ochotę tam zgłębić twierdzenie Pitagorasa i mówisz, że słuchaj.
Ta postać kurasa i tak dalej.
<laughs> Tak, no jest dobrze, że jest realizator dzisiaj, który tam rączka na przycisku działa.
Tak.
Na pewno.
Chociaż ostatnio w jednej z dużych rozgłośni radiowych słyszałem, jak słuchaczka zadzwoniła i użyła na antenie tego słowa i, i pre...
Ale to nie, nie była w stanie tego, wiesz, kontrolować żadna instytucja.
Tak, i prezenter radiowy musiał tam wybrnąć i powiedział, nie używajmy staromowy tutaj <laughs> na, na antenie.
Staromowy. Ale nie, no była przecież...
Stos- stosunkowo niedawno przecież Wojciech Mann y, przywalił y, zaraz chur, chórami?
Tak, tak, tak.
Mówi hulaj.
Aj.
Chujla i dusza, no.
<laughs> Hulaj dusza. Ale liroy, ten wywiad z Liroyem i popularne telefony w radiostacji.
W radiostacji, w radiostacji. No.
Halo, tu radiostacja. O, to, to, to było. To mieliśmy takie plany, żeby, żeby Liroya tutaj zaprosić i powtórzyć tę
To są twoje czasy, to są twoje czasy, twojej młodości.
liroy, liroy bardzo fajnie, ja strasznie cenię Liroya i zawsze w, żygałem po prostu tymi wszystkimi y, hejterami, którzy y, próbowali powiedzieć, że to nie był koleś, który rzeczywiście coś zrobił dla rapu w Polsce.
sytuację.
Tylko wiesz, tylko wzgórze ja patrzę i tak dalej, tylko prawdziwy rap, a nie jakiś liroy gówno. A to moim zdaniem nie jest prawda, ja mam szacunek do gościa.